O! Nie idźcie, dziewczyny, nie idźcie jeszcze.
Ja może teraz zrobię zdjęcie?
Nie, się patrzę na autobus.
No już zajmijcie, zajmijcie szybko miejsca. Się gada. Temat lekcji. Wyznaczanie przyspieszenia ziemskiego. Wyznaczanie przyspieszenia ziemskiego za pomocą za pomocą matematycznego wahadła prostego. Drgań wahadła matematycznego. Okres drgań wahadła matematycznego. Kropka. I dalej w tym samym punkcie. Oblicz siłę naciągu nici. Oblicz siłę naciągu nici. Oblicz siłę naciągu nici oraz siłę harmoniczną na długiej, nierozciągliwej nici. Długiej, no to możemy rozumieć dziesięć, piętnaście metrów, dwadzieścia. Może też być długa, nierozciągliwa nić, to będzie jakieś pięćdziesiąt centymetrów. Czyli takie dziwne ustrojstwo, kawałek kulki zawieszonej na nici, tak się dziwnie nazywa, wahadło matematyczne. I proszę Państwa, za pomocą tego wahadła matematycznego będziemy dzisiaj wyznaczać przyspieszenie ziemskie. Przyspieszenie ziemskie ile wynosi? W przybliżeniu dziesięć, dokładnie dziewięć osiemdziesiąt jeden. I postaramy się właśnie za pomocą tego ustrojstwa, tego naszego wahadełka matematycznego wyznaczyć to przyspieszenie ziemskie. Yy, teraz myśmy powiedzieli, i nastała taka niezręczna cisza. Co jest? Układ S I.
Od czego?
Jednostka kąta płaskiego podstawowa. Ra.
Ra.
Ra. No.
Radian. Radian.
Radian. Jednostka, jednostka kąta płaskiego podstawowa układu S I to jest jeden radian. Szybciej drga, czyli im mniejsza długość, tym okres drgań jest jaki? Większy. Gdzie T to jest okres drgań, jednostka. Co to jest okres drgań? Okres drgań.
Okres drgań jest to pełna.
No, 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 no.
Jest to y, czas
Czas jednego pełnego drgania.
Sekunda.
Czyli czas. Jednostką długości metry. Jednostką przyspieszenia metry na sekundę do kwadratu. Czyli odnośnie tego punktu trzeciego wzorku nie ma pytań. Dla porównania okres drgań wahadła sprężynowego, pierwiastek, z czego, bo zapomniałem? M S K. Okres drgań wahadła sprężynowego od czego zależy? Od masy. Okres drgań wahadła matematycznego od długości nici. Dobra, punkcior kolejny, to tam było co?
Wyznaczanie przyspieszenia.
Wyznaczanie przyspieszenia ziemskiego. Tutaj dzieciątka dałem wam yy, opis doświadczenia, którym się będziecie dzisiaj bawić. I teraz zanim zaczniecie cokolwiek robić, chwileczkę posłuchać. Ja się jeszcze postaram wam dokładniej, dokładniej wytłumaczyć. Może tam być yy, niedokładnie yy, opisane. I mamy tak, dziewięćdziesiąt jeden. To są granica górna i dolna. By, yy, pomiar będzie tym lepszy, tym lepsze nam wyjdzie przyspieszenie ziemskie, im ten pomiar będzie jaki? Dokładniejszy. Jak mierzymy długość wahadła, to mierzymy do środka czego? Kuli. Dalej, dzieci drogie, żeby jeszcze było, żeby jeszcze było, bo tam macie zadanie do domu. Obliczyć co? Siłę, rozrysować i tak dalej. Tutaj króciutkie wytłumaczenie odnośnie zadania. <clears throat> Jaki kolor lubicie? Bo ja lubię różowy.
Różowy.
Ja też.
Biały kolor.
Dzieci drogie, z warunków kątów małych, popatrzcie się, mamy wychylenie nasze, widać? Ja to nazywam nasze Q prostopadłe, bo jest prostopadła do nici, i Q równoległe, bo jest równoległa do nici. Ta Q równoległa do nici, czemu, yy, jaka to będzie siła? Jak byśmy ją nazwali?
Podśrodkowa?
Co ona powoduje? Naciągniczy. Dobrze. Naciągniczy, czyli to będzie siła czego? Naciągu. Mając kąt, mając jeden bok, czyli naszą siłę ciężkości, możemy wyznaczyć pozostałe dwie siły. Ta siła na dole, ku prostopadłej, to jest ta sama co tu. Ta siła naciągu tu, to jest ta sama co tutaj. Z sinusów, kosinusów jesteśmy w stanie to wyliczyć. Sinus tego kąta alfa to będzie co? Dokładnie rozrysowane z siłami i opisane i wyliczone. Masę ja tam y, potem ta kulka jest rozwieszona, ja tam powiem. I teraz, dzieci drogie, jak to robimy? Trzeba się robotą podzielić. Jedni notują, drudzy wzór przekształcają, inni wykonują pomiar. Jeszcze jedno. Będzie cisza. Będzie cisza. Odnośnie tego zapraszam do roboty. Panowie, to jest wasze stanowisko.
Dwa jedenaście.
Dwa jedenaście.
Dwa jedenaście.
Liczę do czterdziestu.
Liczysz, liczysz. Trzy, cztery. Kiedy mam to zatrzymać? Jak się zatrzymam w ogóle?
Coś musi liczyć.
A spróbuj, czy jest, ej.
To już było dwa, trzy.
Budy. Budy. Tu jest taka opcja, że możesz jeden pomiar zacząć, ale dalej ci leci.
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Jeszcze raz, bo ja puszczę. No to, to, no. No. Raz.
Pisać imiona z tyłu, imiona, nazwiska osób. Super. Wpisać tutaj, przeliczyć sobie i potem prze, i potem prze, prze...
Czemu tutaj nie obliczycie na tej kartce? Tu macie tyle miejsca, tutaj możemy liczyć.
Pewno, że tak. Tu przekształcić wzór, no i potem tylko jest kwestia podstawienia.
Pisz tutaj, po co marnować dokumentację?
I na kalkulator. Masz. To zaraz skracam długość.
Cztery, cztery razy pięć, to jest cztery razy czternaście do kwadratu.
dwadzieścia procent wartość. Nie do zatrzymania.
A jak damy jeden przecinek trzy do kwadratu?
I za tydzień oddacie gotowe.
Lasem. Idź licz.
No.
Ale nie trzeba żadnej średniej z tego obrać. Nic, to teraz To już koniec?
Nie. Bo to jest dla, dla trzech, jakbyśmy robili pomiar dla jednego, dla jednej długości wahadła, na przykład trzy pomiary, no to
Ale jakaś średnia była na
Hmm? To musieli wciągnąć.
Pokaż.
To już można to oddać?
Proszę jak się przepiszecie do zeszytu, przemalować.
Na tym? Gdzie? Czyli tak, T to się równa dwa pi.
To znaczy czterysta osiemdziesiąt trzeci. Raz Tutaj macie, macie przepisane.
Nie, no to, to wystarczyło przepisać coś przez dziesięć. Przez sto chyba. Tysiąc.
Równe dziesięć wyszło.
Równe dziesięć, tak?
Jest nas epicko mało. Już mamy troszkę mniej dystansu. A tu może pan sobie kreślić po prostu.
Teraz bym się pozbył czego?
Tak,
G, czyli dzielę przez G. Yy, przez T kwadrat, przepraszam, T kwadrat. Stąd G to by wyszło cztery pi kwadrat razy L przez T do kwadratu. L bierzemy tą, one są bardzo dobre.
Czyli dwa dziewięćdziesiąt.
Przypominam, dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden. Dlaczego nam taki dokładny, żeby nam wyszło przynajmniej dziewięć osiemdziesiąt, nie? Nie mamy dokładnego kąta. Drugie, co jest jeszcze? Synchronizacja wahnięcia z włączeniem stopera. Co jeszcze tutaj powinniśmy ewentualnie uwzględnić? Co jest jeszcze? Co jest opór czego? Powietrza. Także gdybyśmy, gdybyśmy wyeliminowali te czynniki, które nam przeszkadzają w dokładnym pomiarze, no to prawdopodobnie ten wynik byłby taki.